Dzisiaj wam pokażę trzech debili, którzy jeżdżą po mnie po osiedlu. Jak będą jechać, to wam pokażę. Jadą trzej debili.
Nagrywaj.
Tam są debile. I jak widać, ci debile są naprawdę, naprawdę chorzy psychicznie.
Strasz!
Takich debili jeszcze nie widziałam, tak mnie drażnią. Słuchajcie, jak ich spotkacie. Tamtych. To uważajcie na nich, bo są chorzy psychicznie.
Ja teraz. No właśnie.
Jadą.
<laughs>
Możesz nie nagrywać?
Nie nagrywam?
Nie wcale.
Nie nagrywam.
No właśnie.
Co, nie można sobie popisać?
Pośka, pas, pośka, pas, no basior, pośka, pas, no basior.
Ej, jak widać, są puknięci w łeb. Wstawię to na mój kanał, ale bardzo przepraszam was za taką jakość.
YouTube.
Ale no tak, wstawiałam to dlatego, żebyście uważali na tych idiotów, bo was...
Cześć!
O, oto Michasia, to jest uczestniczka, która dzisiaj wystąpiła w tym filmiku, a to Amelka, którą mogliście poznać już w tamtym odcinku, a to ja, założycielka kanału. Może będziemy teraz razem prowadzić ten kanał? Jeszcze zobaczę. <clears throat> Więc to było na tyle w tym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa!